Tematem dzisiejszego spotkania będzie mindfulness. Jak zacząć? Zapraszam serdecznie. Chciałabym się podzielić z Wami paroma refleksjami odnośnie mindfulness z uwagi na to, że był to jeden z elementów, który zmienił moje życie. Zacznijmy zatem od definicji. Definicję stworzył twórca konceptu mindfulness Jon Kabat-Zinn. Jest to świadome, uważne bycie w chwili obecnej bez osądzania. Z naciskiem na każde z tych słów tej definicji. Świadome, uważne bycie w chwili obecnej, bez osądzania, bez nadawania konkretnej wartości temu, co doświadczamy. Ja mindfulness zaczęłam się zajmować 3,5 roku temu, gdy pewna osoba powiedziała mi: sprawdź, co mindfulness może dla ciebie zrobić. Zdawało mi się to wtedy takim amerykańskim, czy może zachodnioeuropejskim konceptem. Sama nazwa mindfulness po polsku nie do końca możliwa do przetłumaczenia, gdyż mówimy na to uważność, ale nie przenosi to pełnej otoczki, którą można by właśnie uważności, w słowie uważności odnaleźć. Mindfulness jest to praktyka, która sprawia, że ćwiczymy mięsień, mięsień uważności. Jest to dosłownie trening. Jon Kabat-Zinn, twórca właśnie tego nurtu, stworzył 8-tygodniowy kurs redukcji stresu na bazie uważności. Znacie kogoś, kto nie chciałby sobie zredukować stresu? Genialna nazwa, jeżeli chodzi o marketingowe chwyty, triki. Ale tak naprawdę ciekawostką jest, że doświadczyłam tego na sobie, że mindfulness nic nie daje. Mindfulness zabiera. W moim przypadku mindfulness zabrało ciągłą gonitwę myśli, problemy z zasypianiem, lęk. Zabrało dużo takiego cierpienia, które dodawałam do różnych sytuacji. No i faktycznie mój poziom stresu się zmniejszył. Ja jestem w procesie przygotowania do bycia nauczycielem mindfulness. Bardzo chętnie dzielę się moimi doświadczeniami, gdyż mindfulness pomogło mi zbudować odporność psychiczną, tak zwaną rezyliencję. Chciałabym Was zaprosić do pewnego ćwiczenia, które pomoże zrozumieć, po co ćwiczymy uważność. Jeżeli możesz, to przymknij teraz oczy i wyobraź sobie sytuację.
Jesteś przy bardzo ruchliwej ulicy na chodniku i przechodzisz, a po drugiej stronie ulicy idzie osoba, którą znasz. Próbujesz ją przywołać, machasz, być może wykonujesz inne ruchy, żeby przywitać się po prostu z tą osobą, ale ona ciebie nie zauważa. Jest bardzo głośno, gwarno. Przejeżdżają samochody i faktycznie ta osoba po prostu mija cię bez zauważenia i idzie dalej. Wyobraziłeś sobie tę sytuację? To teraz poproszę cię, zauważ, jakie emocje wzbudziła w tobie ta sytuacja, że ta osoba cię nie zauważyła. Spróbuj nazwać tą emocję. Gdybyśmy byli na takim spotkaniu na żywo, wzięłabym flipchart i na tym flipcharcie właśnie narysowała taką tabeleczkę, gdzie w pierwszej kolumnie byłyby emocje. Tak też zrobię. Tutaj mamy emocję, która została wywołana przy okazji tego, że ktoś ciebie nie zauważył. Emocje w ciele zawsze są pierwsze. Po nich następują myśli. Mimo że nawet tego nie zauważamy, to się właśnie dzieje. Wezmę drugi mazak, a ty spróbuj przywołać myśli, jedną lub więcej myśli, które pojawiły się w momencie, gdy ta osoba ciebie nie zauważyła. Co sobie pomyślałeś, pomyślałaś? I ostatnią rzeczą, którą tutaj <clears throat> dopiszę, po emocjach, myślach przychodzi czas na działanie. Co zrobiłeś, zrobiłaś w momencie, gdy ta osoba ciebie nie zauważyła? Co stało się potem? Bardzo lubię robić to ćwiczenie na spotkaniach, gdy mówimy sobie o właśnie mindfulness, ze względu na to, że jesteśmy w stanie zauważyć, że naprawdę każda osoba ma inaczej. Każda osoba, która robi to ćwiczenie, odczuwa inną emocję, po niej idzie inna myśl oraz następnie inne działanie. Wielokrotnie spotkałam się z tym, że emocją był smutek. Po niej myśl była: ojejku, dlaczego ona mnie nie zauważyła? Chciałam bardzo, żeby mnie zobaczyła.
Czy coś może u niej się zadziało takiego? A potem przychodzi działanie i na przykład może być to usilne machanie za tą osobą. Inną emocją może być irytacja lub rozdrażnienie. Myśli przychodzą. Hej, dlaczego ona mnie nie zauważyła? Tak dużo wysiłku włożyłam czy włożyłem w to, żeby zobaczył mnie mój znajomy, a on mnie w ogóle nie zauważył. Działanie może być na przykład napisanie wiadomości, wzięcie telefonu, zadzwonienie lub napisanie wiadomości do tej osoby, albo też przejście obok z taką myślą, co się dzisiaj dzieje, że mnie ludzie nie zauważają. Możemy się też zacząć, działanie może być takie nastawione również w kierunku obwiniania się. Hej, może ja coś złego zrobiłam poprzednim razem, że ta osoba mnie nie zauważyła. I każdy ma swoje emocje, każdy w tym momencie będzie miał inny tok od emocji, myśli po działanie. I to ćwiczenie miało na celu wskazanie, jak działa nasz umysł. Jest taki model w psychologii ABC, stworzony przez Alberta Ellisa, w którym A to jest action, czyli ta sytuacja, która się wydarzyła. To, że po ruchliwej ulicy jeździły samochody, my przechodziliśmy jedną stroną, po drugiej był ten znajomy, który nas nie usłyszał. B to są beliefs, czyli nasze przekonania, które w związku z tym stworzyliśmy. Powstały one z emocji i z myśli, które właśnie doświadczyliśmy przy okazji tej sytuacji. A C to consequence. Consequence, czyli nasze dalsze zachowanie, nasze działania, które podjęliśmy po tym, jak ta osoba nas nie usłyszała. Można pójść o krok dalej właśnie od tego modelu ABC i zastanowić się, czy jesteśmy w stanie zmienić nasze działania, zmienić te konsekwencje, które wynikają z naszych przekonań. Do tego służy właśnie mindfulness, żeby odnaleźć w sobie taką sekundę przerwy, milisekundę tak naprawdę, na to, że te powstałe w nas myśli i emocje prowadzą nas do konkretnych konsekwencji, do konkretnych działań. I wtedy dokładamy literkę D. Literka D oznacza dyskusję. I to jest dyskusja właśnie z tym, do czego doprowadzają nas nasze emocje i myśli. Z emocjami się nie dyskutuje. Emocje, gdy się pojawiają, gdy przychodzą, one po prostu są. W mindfulness zauważamy wszystkie emocje i je akceptujemy.
I po D możemy dodać jeszcze literkę E, czyli ten efekt tego, że podjęliśmy tę dyskusję. Podjęliśmy dyskusję z właśnie naszymi działaniami. Nie jest to łatwe. Powiem szczerze, że trzeba to wypracować, właśnie wypracowując umięsień uważności, bo nie jest to łatwe, żeby wypracować w sobie te milisekundy zatrzymania. Po dłuższym praktykowaniu mindfulness jest to możliwe. I na to jestem właśnie dowodem. To właśnie sprawiło, że podejmowane przeze mnie działania się zmieniły. Dam Wam przykład z moich ostatnich doświadczeń. Straciłam pracę. Moim działaniem było podzielenie się tym na Facebooku. Czy to było bardzo automatyczne działanie i nie przemyślałam go? Nie do końca. Ja czułam, że nie mam się czego wstydzić. Myśli, które do mnie przyszły, może nie powinnam tego pisać publicznie, może jest to coś, co powinnam zupełnie zachować dla siebie. Odparłam, twierdząc, że ja się tego nie wstydzę. Znalazłam w tym również sposób na to, żeby uwolnić emocje. I wyobraźcie sobie odzew, który miałam od osób mi bliskich i dalszych. Był wspaniały. Był szansą dla mnie na to, żebym mogła uwolnić te emocje, które skumulowały się przy tej niespodziewanej sytuacji dla mnie. Była tam również pewna rozmowa, która mi dała ogromnie dużo wartości. Krótka, w miarę nie głęboko wchodząca, jeżeli mogę tak to określić, rozmowa przez Messenger, gdzie moja znajoma, której chciałam w tym momencie serdecznie podziękować, podzieliła się ze mną swoim doświadczeniem, w którym mówiła, że bardzo obwiniała siebie, gdy ona straciła pracę. Szukała, w którym miejscu popełniła błąd i w jaki sposób to ona sprawiła, że została zwolniona. Ja kiedyś też tak bym miała. Kiedyś bardzo się obwiniałam za wszystko. 3,5 roku praktykowania uważności sprawiło to, że w momencie, gdy zostałam zwolniona i przyszła do mnie myśl, co złego zrobiłam, ja tę myśl zauważyłam i puściłam. Nie wchodziłam w nią. Poczułam, że mogę pozwolić sobie na to, żeby być wolną od takiej właśnie myśli.
Tu nie chodzi o zanegowanie jakiejś rzeczywistości, o życie w kłamstwie, bo ja chcę widzieć prawdę. Ale tutaj chodzi o to, żeby nie robić sobie samemu dodatkowej krzywdy, po prostu sobie nie dowalać. Mindfulness jest po to, żeby zauważać wszystkie emocje. Jeżeli czujemy złość i tę złość zakopiemy gdzieś głęboko w środku siebie, bo akurat nie ma możliwości wyładowania złości, albo nie wypada się złościć, lub mamy takie przekonanie, że złość piękności szkodzi, zakopując to głęboko w środku siebie, w naszej gdzieś podświadomości, to autentycznie rośnie w nas. Tak jak kiedyś powiedziała bardzo fajnie jedna psycholog, ta złość idzie do piwnicy, pakować bicki i uderzy w nas kompletnie niespodziewanie w momencie, gdy zupełnie nie będziemy akurat się tego spodziewać. Znacie takie historie? Że rozpłakałaś się, czy rozwścieczyłeś się w momencie, gdy to nawet nie było tak naprawdę adekwatne, a to tylko i wyłącznie dlatego, że kiedyś wcześniej tą złość zakopaliśmy w sobie. O co chodzi jeszcze z tą praktyką mindfulness, wracając? Budowanie odporności psychicznej. Chodzi o to, żeby doświadczać. I teraz właśnie chciałabym Ciebie zaprosić do krótkiej medytacji. Jeśli masz ochotę, to usiądź teraz ze mną i nie do końca usiądź opierając się. Usiądź wygodnie, ale z wyprostowanymi plecami. Jeśli siedzisz na krześle, wysuń się troszkę do przodu, łatwiej będzie Ci utrzymać proste plecy. Wyobraź sobie, że ktoś ciągnie Cię za sznureczek na czubku głowy, tak, że Twoje kręgi właśnie się wyciągają, wyprostowują. Ręce połóż wygodnie na udach. Możesz przymknąć oczy lub je zupełnie zamknąć. Jeśli pozostawiasz oczy otwarte, skieruj je na jeden punkt przed sobą, około metra. Podbródek wsuń lekko w dół i zacznij obserwować swój oddech. Zauważ, gdzie wpływa on do ciała.
Czy czujesz, przez jakie części ciała on przechodzi? I teraz zwróć uwagę, gdzie twój oddech się zatrzymuje, gdzie kończy swój bieg. Być może unosi ci się brzuch, być może rozszerza klatka piersiowa. Spróbuj bez oceniania po prostu zauważać. Przenieś teraz swoją uwagę na temperaturę powietrza, która wchodzi do twojego ciała. Czy różni się ona od tej temperatury powietrza wychodzącego? Zupełnie normalnym jest, że siedząc tak przez dłuższą chwilę, nasze myśli zaczynają się odzywać. Nie oceniaj ich. Staraj się je tylko zauważać i puszczać. Tak jakby były chmurkami na niebie, które po prostu przelatują. Jeśli jakiś punkt w twoim ciele domaga się teraz bardzo uwagi, odnotuj to i poślij tam swój oddech. Możesz poprawić swoją pozycję, jeśli lekko się zmieniła. Wyprostuj plecy. Prześlij oddech tam, gdzie twoje ciało o to prosi. Zauważ to. Jeśli jest jakiś ból lub dyskomfort, który cały czas ci doskwiera, razem z nim rób dalej to ćwiczenie.
Teraz przy kolejnym wdechu zwróć uwagę na otaczającą Cię przestrzeń. Zwróć uwagę na dźwięki, które do Ciebie docierają. Te dźwięki z bliska i z daleka. Usłysz również te dźwięki, które są ukryte pod tymi bardziej głośnymi. Zauważaj je, ale też nie wchodź tak głęboko w nie, żeby się w nich zgubić. Ciągle z zamkniętymi oczami zwróć uwagę na przestrzeń, w której jesteś. Otocz swoją uwagą to miejsce, w którym właśnie teraz przebywasz. Ta praktyka dobiega już końca. Możesz lekko otworzyć oczy. Powoli poruszać ciałem. I usiąść dokładnie tak lub przybrać taką pozycję, która jest dla Ciebie teraz wygodna. Jestem bardzo ciekawa Twoich przemyśleń po tej praktyce. Nie wiem, czy była to Twoja pierwsza lub może kolejna styczność z uważnością. Ale chciałabym Ci jedną rzecz przekazać. Zrobię do tego specjalny wykres. Tutaj na tej osi narysowałam strzałkę w górę. Będzie to aktywność naszego umysłu. Strzałką w dół jest po prostu czas. Ja prowadziłam Cię w tej medytacji. Była to praktyka formalna, gdy właśnie tak nazywa się w uważności, w mindfulness, medytacje prowadzone. I ta medytacja, moje prowadzenie szło tutaj. Od początku do końca miało na celu skupienie Twojej uważności Na konkretnym poziomie zadaniem było skupić się na instrukcji. A teraz chciałabym Ci pokazać, jak możliwie jest, że pracował Twój umysł. Mogło się zdarzyć, że odpłynęłaś czy odpłynąłeś w myśli. Później wróciłeś do dalej medytacji. Później troszeczkę przyszło zmęczenie, ale wróciłeś, zdecydowałaś się czy zdecydowałeś się wrócić. Później znowu odpłynęłaś w myśli, albo mogło też Cię ogarnąć zupełne zmęczenie, bardzo bliskie snu, czyli już zupełny brak aktywności umysłu. A później znowu wróciłeś i przyszły myśli, być może być może przyciągnęło Cię Twoje ciało, jakiś ból, dyskomfort, coś uwierało. Może było to jakieś łaskotanie, może było to jakieś zdrętwienie. I teraz kluczowym jest, że w mindfulness chodzi o te właśnie punkty. Te punkty, gdy Twój umysł odpływał, a Ty decydowałeś się wracać do instrukcji i podążać dalej za ćwiczeniem. Na tym właśnie polega praktykowanie mięśnia uważności. Że pomimo to, że nasz umysł odpływa, i to jest zupełnie normalne, może odpływać 300 razy podczas jednej praktyki, a może odpływać parę razy. Możemy nawet być bliscy snu, a możemy nawet i zasnąć. To się również przytrafia. Jeśli natomiast decydowałaś się, czy decydowałeś się wrócić do instrukcji i za nią podążać, to to jest właśnie mindfulness. I to jest Twój sukces. Zdarzają się takie dni, że nie jesteśmy w stanie podążać za instrukcją i po prostu przerywamy. To też jest ok. Pamiętaj, mindfulness nie jest ocenianiem. Jeżeli zdarzy się komuś zasnąć, to jest ciekawe pytanie, które dostałam już wielokrotnie. Co to znaczy, że zasnąłem na praktyce uważności? Nic prostszego, po prostu byłaś czy byłeś śpiący. Brakuje ci snu, a twoje ciało wie, co jest dla ciebie najlepsze. Tak, to jest w ogóle ciekawe, że naprawdę nasze ciało wie, czego nam jest potrzeba. Tylko my bardzo często go nie słuchamy.
Na tym właśnie polega mindfulness. I jeśli masz ochotę dalej zgłębiać tę praktykę, dowiedzieć się więcej, daj mi znać, proszę, w komentarzu, bo bardzo jestem ciekawa, jakie są Twoje doświadczenia. Być może masz jakieś pytania. Pisz do mnie. Bądźmy w kontakcie. Dzięki Ci serdeczne za dzisiejsze spotkanie. Pozdrawiam.